Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Umiłowani bracia i siostry, w 2013 roku, 2013, dobrze mówię, umarł wybitny pianista, kompozytor muzyki poważnej i filmowej Wojciech Kilar. <clears throat> Na świecie znany był przede wszystkim z muzyki filmowej. U nas napisał muzykę m.in. do filmu Pan Tadeusz. Z racji na <clears throat> swoje wybitne umiejętności <clears throat> i zasługi na polu muzycznym, na polu sztuki otrzymał wiele odznaczeń, ale w 2008 roku otrzymał także odznaczenie kościelne <clears throat> na Zamku Królewskim w Warszawie. Otrzymał Złotego Feniksa. Pisał także muzykę religijną, między innymi w roku 2000 napisał Mszę Świętą, a więc wszystkie części stałe, które śpiewamy w czasie Mszy Świętej. Missa pro pace, msza o pokój. <clears throat> Odbierając tę nagrodę na Zamku w Warszawie, śledziłem w telewizji to wydarzenie, podszedł do mikrofonu i taki uradowany, z taką pogodną twarzą, <clears throat> od roku był wdowcem, mówi: jakaż to radość dla mnie, wielkie święto. Przypominam, miał wiele odznaczeń.
Bo dziś odznacza mnie mój Kościół. I powiedział to tak ciepło. Mój Kościół. <clears throat> I drugi obrazek. <clears throat> W niewielkiej parafii podlubelskiej, gdzieś mniej więcej na rok przed pierwszą komunią, pyta mama swoją córeczkę, Emilkę: a ty, Emilko, to gdzie chciałabyś być w pierwszej komunii? Z twoją klasą? Może, czy w naszym kościółku? A to dziecko spojrzało na matkę i mówi: mamo, co ty mówisz? No pewno, że w naszym kościółku. Z racji na tą dzisiejszą wielką uroczystość <clears throat> zesłania Ducha Świętego, a w Credo wyznajemy dwie prawdy obok siebie. Wierzę w Ducha Świętego i wierzę w Kościół powszechny. Chcę dzisiejsze rozważanie poświęcić Kościołowi. <clears throat> Właśnie z takim tytułem: Mój Kościół. Kościół istnieje, bo jest chciany przez Boga, założony przez Chrystusa i będzie istniał do Jego powrotu na ziemię w Dniu Pańskim, w dniu ostatnim. Co to jest Kościół? To lud Boży, zwołanie święte, wszyscy ochrzczeni w Jezusie Chrystusie, którzy żyją razem, są wzajemnie za siebie odpowiedzialni i wspólną drogą zmierzają do życia i szczęścia wiecznego. Według świętego Pawła Kościół to mistyczne ciało Jezusa Chrystusa. Chrystus jest głową, a my wszczepieni w Niego jesteśmy Jego członkami. A więc Kościół to wspólnota ludzi ochrzczonych i ten Kościół ma wymiar widzialny, ale ma swoją tożsamość niewidzialną. To przede wszystkim wspólnota duchowa. Ta wspólnota duchowa, której głową jest Chrystus, a którą ożywia Duch Święty. Kościół ukazał się światu właśnie przy zesłaniu Ducha Świętego, objawił się podczas zesłania Ducha Świętego. I ten Kościół, ta wspólnota duchowa zmierza do pełni życia, do pełni szczęścia pod przewodnictwem pasterzy, papieża, Kościół powszechny, biskupa, diecezja, proboszcza, parafia. Oni są przewodnikami w Kościele. <clears throat> Ale Kościół, jak powiedziałem, to przede wszystkim duchowa wspólnota. Święty Jan XXIII, papież, mówił o Kościele tak. Kościół katolicki nie jest muzeum archeologicznym, jest zaś jak stara fontanna w jakiejś miejscowości, która daje ożywczą wodę pokoleniom, tak jak dawała ją przez wieki pokoleniom minionym. Celem istnienia Kościoła jest więc zbawienie człowieka i całego świata. Dlatego Sobór Watykański II powie o Kościele symbolicznie w nawiązaniu do siedmiu sakramentów, że Kościół jest powszechnym sakramentem zbawienia. Powszechnym, katolicki znaczy powszechny. Kościół jest dla całego świata. Nawet jeżeli nieraz w niektórych kulturach czy miejscach na świecie będzie małą trzódką, jak Jezus nazywał swoich uczniów, ale jest dla całego świata. Czym Kościół nie jest? Nie jest zwykłą instytucją, jak inne, choć ma pewną widzialną strukturę. No parafia musi mieć obiekt, w którym się będzie gromadzić. No potrzebne są granice parafii, <clears throat> potrzebne są księgi chrztów, zaślubionych, umarłych, struktura. Ale im mniej tej struktury, im mniej, prawda, instytucji byłoby w Kościele, tym lepiej. Ale jest to nieunikalne. Ten wymiar instytucjonalny też jest konieczny. Dalej nie jest formacją, siłą polityczną, partią polityczną. Nie jest Kościół czymś takim. Z każdej partii mogą ludzie przychodzić do Kościoła pod jednym warunkiem, że się ochrzczą i że uznają prawo Boże, prawo naturalne i prawo objawione. Nie zawsze udaje się nam przestrzegać tego prawa, ale uznajemy je. Ochrzczony uznaje prawo Boże, wyznaje w credo wiarę w Boga, szanuje życie i tak dalej. Dalej Kościół nie jest jakimś zamkniętym klubem. Drzwi Kościoła są zawsze otwarte. <clears throat> Nie jest też muzeum historycznym, jak wspomniałem. Zadania Kościoła są trzy podstawowe, z których nie może rezygnować, które określają jego tożsamość. Pierwsze, ewangelizacja, czyli głoszenie dobrej nowiny. Drugie, kult wobec Boga, cześć wobec Boga i uświęcenie człowieka i uświęcenie świata. I trzecie, caritas, miłość miłosierna, wzajemna odpowiedzialność za siebie i za innych.
Święty Paweł mówi tak o sobie: biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. A do swojego ucznia Tymoteusza pisze: nastawaj w porę i nie w porę, poucz, wykaż błąd. Zaznacza od lat niemowlęcych znasz Pisma Święte i zachęca święty Paweł: czuwaj we wszystkim, znoś trudy, wykonaj dzieło ewangelisty. Słyszeliśmy w dzisiejszym opisie, w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich, w scenie zesłania Ducha Świętego, że uczestnicy tego wydarzenia mówili wszystkimi językami. To nas zachwyca, to jest coś niezwykłego. Ale na końcu tego opisu słyszymy, co mówili. Nie tylko to, że mieli umiejętność mówienia wszystkimi językami. Co mówili? Głosili wielkie dzieła Boże. Tam się zaczęła ewangelizacja, głosić wielkie dzieła Boże. I to jest zadanie. To było zadanie apostołów, uczniów apostolskich, biskupów, prezbiterów, kapłanów, diakonów, katechetów, rodziców, chrzestnych, nas wszystkich. Warto dziś zadać sobie pytanie, czy udało mi się kogoś pozyskać dla Chrystusa? Moim słowem i przykładem mojego życia. A może odwrotnie, zraziłem kogoś, kto był słabej wiary i odstąpił od Chrystusa i porzucił Kościół. Czy potrafimy także językiem naszym <clears throat> i naszym podejściem do interpretacji wydarzeń życiowych świadczyć, że wierzymy w Chrystusa, że należymy do Kościoła? Czy z wiarą umiemy powiedzieć: wola Boża, Bóg tak chciał, jak Bóg pozwoli, zaufaj Bogu? Muzułmanie często mówią inshallah, jak Bóg pozwoli. Czy do końca są przekonani, nie wiem, ale tak mówią, nie boją się tego. U nas najstarsi ludzie, którzy zbliżają się do przejścia do wieczności, ze spokojem mówią, jak Bóg pozwoli, jak Bóg zechce, to jeszcze się spotkamy. A każdy z nas powinien tak myśleć. <clears throat> Ewangelizacja na zewnątrz, świadectwo, ale ewangelizacja do wewnątrz, wewnątrz Kościoła i mnie samego. Czy uczestniczę w zgromadzeniach Kościoła, w rekolekcjach, słucham kazań, czy sięgam po dobrą lekturę, po dobrą prasę. <clears throat> Czy mam Pismo Święte, nie tylko ładnie wydane, ale Pismo Święte, do którego sięgam? Zawsze wożę ze sobą Pismo Święte, małe wydanie Nowego Testamentu, które w seminarium kupiłem w 1974 roku. Ta książeczka ze mną wszędzie jeździ, po całym świecie, podniszczona. Wiele tam jest miejsc podkreślonych. <clears throat> Najczęściej z niej korzystam, choć mam inne różne piękne wydania Pisma Świętego. Czy kalendarz liturgiczny przenika moje życie? Ważny jest dla nas kalendarz pracy zawodowej, kiedy jesteśmy czynni zawodowo, prawda? Kalendarz przyrodniczy, dla wielu kalendarz sportowy, dla wielu kalendarz imprez artystycznych, w tym muzycznych. Są ważne kalendarze. Ludzie życie dostosowują do tych kalendarzy, do tych wydarzeń. A kalendarz liturgiczny, rok liturgiczny powinien być dla nas najważniejszy, powinien przenikać te wszystkie inne kalendarze. Młodzi tego nie znają. Starsi jeszcze mówią na Godnie Święta, na świętego Józefa, na Zielną, na wszystkich świętych. I nie trzeba nic dodawać. Wszyscy wiedzą, kiedy to jest. Kalendarz liturgiczny. <clears throat> A w nim niedziela, Dzień Pański, wyjątkowe wydarzenie. To pamiątka zmartwychwstania Chrystusa i pamiątka zesłania Ducha Świętego, niedziela. Niedziela. Dlatego jest to tak ważny dzień, Dies Dominicus, dzień Boga. Nie mój, ale także dzień Kościoła. Dzień Kościoła. I takie podejście powinno wpływać na to, jak ja spędzam, przeżywam <clears throat> niedzielę. Msza święta jest najważniejszym wydarzeniem. Nie ma niedzieli bez mszy świętej. To msza święta sprawia, że jest niedziela, że ten dzień jest pański, że to jest dzień Kościoła, że spotykam się z braćmi, siostrami w wierze. Umacniamy się nawzajem modlitwą. Widzimy się wzajemnie, uśmiechamy się do siebie. Czasem się dowiemy, komu można pomóc, kogo odwiedzić, bo zachorował. Nie ma niedzieli bez Eucharystii. To Eucharystia sprawia, że jest niedziela. Dawniej, przed wiekami, w chrześcijańskiej Europie obowiązywała zasada od mnichów pochodząca ora et labora. Módl się i pracuj. Później, po wiekach, zmieniono to na pracuj i módl się, labora et ora. A później przyszedł szał pracy. Pracuj i pracuj, tylko pracuj, nie ma czasu na modlitwę. A jest jeszcze jedno większe niebezpieczeństwo, uznanie, że sama praca już jest modlitwą.
Ona jest, może być modlitwą, ale nie wolno rezygnować <clears throat> z tej modlitwy, która jest zarezerwowaniem czasu tylko dla Boga. Kościół zgromadzony na wspólną modlitwę objawia się jako zgromadzenie ludzi wierzących. Jesteśmy tu, bo jesteśmy ochrzczeni, wierzący i wyznajemy jednocześnie naszą obecnością, że potrzebujemy wzmocnienia wiary, wzrastania w wierze. A więc nie jesteśmy <clears throat> idealni. Jesteśmy w drodze pielgrzymami, a więc wierzący i wiary potrzebujący. Druga taka cecha, jesteśmy świętymi, Kościół jest święty, świętością swojej głowy Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego, który go umacnia, oświeca, a jednocześnie jest grzeszny. Stare łacińskie powiedzenie mówi o Kościele Sancta Meretrix, święta grzesznica, bo taki jest człowiek. Syn Boży przyszedł do człowieka grzesznego i tęskniącego do Stwórcy, do zbawienia. A więc jesteśmy ludem świętym i ludem grzesznym. Nie jesteśmy idealni. Tak, my wszyscy, wierni, ochrzczeni i duchowni, którzy są wzięci z tego ludu świętego i grzesznego. <clears throat> Wszyscy potrzebujemy dalszego uświęcania, wzrostu wiary, oczyszczania. Nasza świętość ma rosnąć, a naszą osobistą świętością będzie rosła świętość Kościoła. W Kościele rośnie nasza nadzieja. Kościół potrzebuje przebaczenia, poprawy. <clears throat> Niektórzy dziennikarze, tak zwani specjaliści od Kościoła, którzy nie są wewnątrz Kościoła, czyli nie widzą tej tożsamości mistycznego ciała Jezusa Chrystusa i nas w Chrystusie wszczepionych, którzy nie możemy bez Niego żyć, widzą Kościół tylko jako instytucję zewnętrzną, niedoskonałą. Krytykują. <clears throat> Najchętniej by chcieli, żeby Kościół zajmował się tylko działalnością charytatywną i to najlepiej ze środków, które zbierze od swoich wiernych na tacę, z żadnych innych, żeby robił tylko to. <clears throat> A jak dostrzegą jakiś błąd, jakieś zło, to zaraz jest wielkie larum, że Kościół jest taki, że duchowni są źli, że są hipokrytami. <clears throat> Taka już jest prawidłowość psychologiczna, że jeżeli jakiś ksiądz zrobi rzecz dobrą, to jest to ksiądz Jerzy konkretny, Popiełuszko czy inny, ksiądz Stanisław i tak dalej. Jeżeli jakiś ksiądz pobłądzi, zgrzeszy, popełni przestępstwo, to oni wszyscy tacy są. Czy to jest sprawiedliwe? Nie jest, ale tak jest. Tak jest. A więc powtarzam, natura Kościoła, święci i grzeszni. Ciągle musimy pielgrzymować, ciągle musimy pracować, potrzebujemy oczyszczenia. Tam naprawiać przez modlitwę, przez post, przez pokutę, przez autoewangelizację, przez miłosierdzie wobec innych. Tam, gdzie zostało popełnione przestępstwo, konieczna jest kara, od tego jest prawo państwowe i nikt się nie może uchylać. Ale z tego powodu, że ktoś pobłądził, ktoś jeden się sprzeniewierzył, zdradził, nie opuszcza się Kościoła, bo Kościół to moje życie. Przywołuję Kilara, mój Kościół. My nie możemy żyć bez Kościoła, bez Chrystusa, bez Ducha Świętego, bez Komunii Świętej, bez odpuszczenia grzechów, bez błogosławieństwa, bez nadziei na życie wieczne. A Kościół to głosi. Kościół jest narzędziem zbawienia. Nie możemy żyć. <clears throat> Kościoła nie opuszcza się, nie wypisujemy się. Będziemy robić wszystko, tak jak w zepsutym samochodzie trzeba coś naprawić, jak w rodzinie się czasem coś popsuje, naprawia się, ale nikt się nie wyrzeka rodziny. Rodzina jest świętością. To mały kościół, to kościół domowy. Prześladowanie Kościoła. Od zarania Kościoła, od początków Kościół bywał prześladowany i jest prześladowany. Tak było w Cesarstwie Rzymskim, tak było w systemach totalitarnych, hitlerowskim, stalinowskim, tak było w PRL-u, <clears throat> tak było w Meksyku <clears throat> i wielu krajach. <clears throat> Prześladowania są i tak jest dzisiaj. I także w Polsce to się zdarza, że Kościół jest prześladowany, że katolicy są prześladowani. Dobrze pamiętacie z księdzem prałatem <clears throat> budowniczym tego kościoła, jak trudno było kościół wybudować, a uzyskać pozwolenia, a zdobyć materiały. A kaplicę wam spalono. Ktoś się gorszy <clears throat> i martwi, że podpalono drzwi do kościoła Świętego Krzyża. To zawsze było. Nie mówię tego, żeby nad tym łatwo przejść do porządku dziennego. Mam obowiązek kościoła bronić, bo to dom Boży.
Bo to wasz dom, bo to świątynia. Ale nie zniechęcać się, że nadchodzi jakiś koniec Kościoła. Nie nadchodzi. Szatan zawsze walczył z Chrystusem, kusił Chrystusa i walczył z Kościołem. Ale Bóg jest mocniejszy. Duch Święty jest mocniejszy. <clears throat> Także jak się pojawiają jakieś <clears throat> trudności, to się nie zniechęcajmy. Pewien starszy biskup miał takie powiedzenie: nie trzeba bać się tego, gdy coś się w życiu gmatwa, lecz trzeba bać się tego, gdy idzie coś jak z płatka. Wtedy, kiedy wszystko jest łatwe, wtedy możemy być słabi, jest takie ryzyko. Natomiast przez trud, przez cierpienia zawsze możemy być mocniejsi. <clears throat> I ostatnia już rzecz, wątek, Kościół parafialny, mój Kościół parafialny. Lud Boży, wspólnota wierzących należących do tej parafii gromadzi się w tej budowli, o której wspomniałem, która także nazywa się Kościołem. Emilka, kiedy mówiła: mamo, no jasne, że w naszym kościółku, miała głównie na myśli właśnie budowlę, tę świątynię parafialną. Kilar miał na myśli to pojęcie szerokie, ciało Chrystusa, mistyczne, Kościół powszechny na całym świecie. A więc jest to dom Boży, jak wspominałem, i wasz dom. Domus Dei i Domus Ecclesiae, wasz dom. Tutaj przychodzimy na modlitwę, tu przychodzimy po sakramenty, tutaj się <clears throat> umacniamy. Trzeba dbać, trzeba się cieszyć, że ten Kościół jest, bo w nim szczególnie jest obecny Chrystus i w nim szczególnie Duch Święty obdarza nas swoimi darami, a my możemy przynosić owoce. Amen.